Jurek, zobacz, jak Marcinek się wystroił na studniówkę.
No to pokaż go, pokaż go tego naszego studniówkowicza. O. A co ty masz tam pod brodą? To ty tam będziesz obsługiwać na tej studniówce, czy idziesz się bawić? Bo w tej muszce to jak kelner wyglądasz. Aj, to no gdzie to w takiej muszce iść? To w krawacie eleganckim trzeba pójść. Daj ci pożyczę, Sara. O, no patrz, dwa eleganckie krawaty. Który wolisz? Ten czy ten? Bo ten myślę taki studniówkowy bardziej, bo ten to taki bardziej świąteczny chyba. Pokaż. O. No, od razu lepiej. Ściągaj tą muchę, zaraz ci krawat tutaj nałożymy. On bo jak to, to ci zawiąże. Gdzie to tak w muszce iść? Wszyscy idą! Wszyscy idą! Wszyscy w muszce idą! No, to ja, po, ja chyba pojadę z tobą, pokażesz mi drugiego takiego durnego, no. Bierz ten krawat nawet bez dyskusji, ja się tam za ciebie nie będę wstydził, oczami świecił. Że na krawat mu żem nie dał, no, bo jaką kokardę mu zawiązał pod szyją. Bój ty się Boga, no. Ściągaj to, będziemy wiązać, bo wcale nie pójdziesz.